Tak, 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 idź tam kurwa zbierać grzyby.
Twoją starą.
Mhm.
Kurwa, szkoda, że ty nie masz kurwa czaszki, to ja bym cię kurwa znalazł, tym cię kurwa wy, wytarmosił jak chuj, nie?
Kurwa, ja zaraz specjalnie Bandicama po, po ten... Pociągnę z neta, kurwa, i go nagram, nie? I wrzucę zaraz na YouTube'a. Zaraz cały serwer będzie wiedział, co to za pojeb.
<laughs> Nie zdziwią się raczej. Ej, panowie, mam dobrego ryca, bierzemy, nie? No Turek to taki kurde się przyda, to dużo, dużo lepszy naszego teraz mamy, nie?
To chodź solo.
<laughs> Wyślę wam S S E, poważnie, nie? <laughs> Zastanówcie się dobrze.
Ale co ty gadasz?
No poważnie, żebym znalazł jakiegoś dobrego ryca, lepszego od ciebie, nie?
W sumie nie głupi pomysł.
No oczywiście.
To chodź solo.
Gdzie to śpi? On patrzy, pilnuje...
No widzę, że chodzi, no.
Pilnuje mojego kamienia, kurwa, nie odzywa się w ogóle. I spierdalaj od mojego kamienia.
Kurwa, ale ten czacha jest zjebany.
Który?
No. Zaatakował mnie na moście.
Co?
No debil, no debil.
Gówno. Kurwa, ale ty jesteś pojebany, nie? Mówię, kurwa, zaraz cię znajdę. To ci, kurwa, czekaj, Logan. I chuj. Podaj, podaj swoją lokalizację. Podaj adres. Zaraz ci wbiję z buta, kurwa, pierdolę ci ogrzejnik, kurwa, od razu się budzisz.
Ale Michał, jak ty masz to nagrywać, to lepiej bez TeamSpeaka. Chyba że nie robisz tam tych cenzur. Bo to, co się tu będzie działo na tym, to kurwa, będzie masakra.
No, z psycho, psycho, nie, w sumie z psychą to i tak easy się gada, ale... Z takim kurwa rycem jak ty, to, to ja nie wiem, to będzie jakaś zlepka jedna wielka i chuj, nie?
No, jaki Turek?
Czekaj, kurwa, fiucie, już cię znajdę zaraz.
To ja ci powiem, gdzie on jest, kurwa.
Czekaj, kurwa, czekaj, kurwa, przecież znajomy go mam, no, easy.
Ale jego nie ma. On jest na mośku.
Fraj, a na mośku jest, to czekaj.
No stoi, kurwa, obok ciebie, ślepy chuju.
<laughs> Rzeczywiście, tak, fiut je.
Patrz, co pisze.
Ty, kurwa. Ty, a, a ty skąd masz tę głowę? Kto ci ją sprzedał?
To ja?
Kto? Mów tak głośniej.
Ja.
Nagrywaj go, nagrywaj go.
<laughs>
Zamknąłem.
O kurwa.
Ty tą mordę masz prawie fajniejszą od mojej, nie? Tylko powiem ci, moja jest ładniejsza. Ty masz taki z- posrany jak trochę. To...
Co?
To X no ci w ogóle nie pasuje. Tynżyc... Na jaki ty kolor ty, ty tynżyc pomalowałeś?
No biało.
No biały. <laughs> Kurwa, no biały. Z tym płotem, kurwa, wyglądasz jak menel przy Biedronce, kurwa, jebnij się tam z flaszką, człowieku, to cię znajdę, nie?
Patrz, on wypisuje, kurwa.
Pojebany debil <laughs> i chuj. Ciężko udawać debila, ci powiem. Ale ty w ogóle nie musisz udawać, nie? To jest magia. Ty uważaj ze słownictwem, bo ci jakiś noob wyjebie na support i człowieku banik albo knebelek. No to oddaj mi to złoto, no i chuj, nie? Dam ci za... <laughs> O, chciałbyś. Człowiek, ja muszę tutaj go trochę, wiesz. Tą głowę to byś mi mógł dać, to bym sobie na łucznika dziewiętnastego wziął, na morfa. Ej, ty, z rycerza, jak teraz jesteś najebany, to weź lognij, y, zrób morf y, tego, tego kaptura, on jest zajebisty. Ja bym sobie go wziął. Czek- czekajcie, uciszę go. Wysyłam na support za, za spam dojebania mózgowego.
Szukajcie mi jakichś fajnych resów na ogień.
No.
Panie Kresów. Na co?
Na ogień.
No ogień.
Za co? Pierdolisz.
Ja też chcę, kurwa, fiut jebany, nie chce mi dać.
Ale on jest zjebany.
Dawaj, wuj, wujkowi, mentorkowi dawaj. Wszystko masz mi dać. Co tam masz?
No.
No daj tam, no chociaż to pięćset K K, nie?
Kurwa, to jest odporność na ogień, ale kurwa nie ma żadnych innych statystyk. Biało.
Pasuje, panowie, pasuje. No klikaj, klikaj, to, to, to takie okej. Tak, <clears throat> zatwierdź. O, taka esencja się przyda i delepiciek. O, du, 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 Imperial to też się przyda.
Co mam kliknąć?
O, człowieku, to, to jest akcja taka. Dam ci mózg.
A co mam kliknąć?
Ej, ej, dam ci ten mózg, to sobie wkleisz tam do głowy, nie?
Czacha, chcesz pięćset P L?
No ja bym...
Co?
Dawajcie, od razu mi tam wszystko na konto, nie?
Co mam kliknąć?
Patrz jaki fajny mózg, od razu ci się zwróci za wszystko.
Co mam kliknąć?
No kliknij to kurwa, to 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 okej, kliknij.
Ale co?
Tak, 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 też cię lubię, dawaj.
Ale co mam kliknąć?
Ty masz kurwa wszystkich w domu?
O, on nie ma, on nie, on brakuje mu kurwa dziesiątej klepki.
Ale co mam kliknąć?
No kliknij to do kurwy nędzy.
Ale co?
Ja pierdolę, nie kurwa, po prostu raz się wścieknę, nie? No klikaj tu kutasie jebany.
Co?
Gówno kurwa jebane, okej.
No okej.
Okay. Jaki kurwa zjeb. Ja pierdolę, nie akceptował fiut jebany.
Na co?
Co chcesz?
Chodź.
Kto? Gdzie, gdzie wylecicie kurwa?
Gówno. Idziemy się dupić.
Dupić to ja też idę. Wziąć stringi? Czy kurwa wolicie yy, naszalono, naszalonego Johnny'ego?
Weź sobie kurwa te majtki Intimissimi z push-upem, żeby się większy wydawał.
O, <laughs> człowieku, nie zmieszczę się przez drzwi, kurwa, nie? Jest, noob wyszedł, czekajcie, logam, nie ruszaj się. Zaraz cię zoram. Druidzik i lecimy.
Ha, już masz pierdol, kurwa. Nie ruszaj się. A i teraz normalnie pisze, to chuj jebany. A już teraz udaje, kurwa. Już kosza na ryj i siedzi, kurwa.
Kurwa, tu jest fajny. Ale żeby to był kurwa na ogień. jedenaście zręczności i czterdzieści siedem uroki. Chujnia.
To dajesz, na dziewiętnaście procent jest. O, dwadzieścia sześć! No dwa... Ej, bez kitu, nie? Ja pierdolę. dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć i dziewiętnaście procent mnie trafił, nie?